Niedawno słuchałem wywiadu z panem, to było jakieś trzy miesiące temu, kiedy mówił pan, że sytuacja międzynarodowa wygląda jak w trzydziestym ósmym roku i nawet pan dodawał, że wiemy, co się potem wydarzyło.
Widzę zagrożenia i to zagrożenia z wielu kierunków. To jest zarówno zagrożenie z kierunku Pacyfiku, Chin, no i zagrożenie rosyjskim imperializmem. I te dwa, dwa kraje, Chiny i, i Rosja, mają wspólne cele. No to jest jeszcze Północna Korea, to jest Iran. Rzeczywiście, aha, no jeszcze jedno, to jest najważniejsze, że właściwie Organizacja Narodów Zjednoczonych straciła swoje znaczenie w tej chwili. Ona jest no, niewydolna, nie, nie jest w stanie reagować. Ona trochę przypomina Ligę Narodów sprzed wybuchu drugiej wojny światowej. Jest taka groźba i no, ona jest niestety wyraźna. Zdaje się, że Donald Trump próbuje ze na wszelkie możliwe sposoby, jakie mu przychodzą do głowy, temu zapobiec. Dla niego najważniejsza jest Wenezuela w tej chwili, ponieważ to jest test. Jeżeli mu się uda pozbawić Maduro władzy, to to jest sukces.